Cześć dzieciaki, nazywam się Katarzyna Jagiełło, pracuję w Świetlicy Profilaktyki Środowiskowej. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać prosty sposób na fajną zabawę z materiałów dostępnych wokół Waszego miejsca zamieszkania. Będziemy używać patyków i farb. To chyba może mieć każdy w domu, prawda? A teraz zapraszam do zabawy.
Zapraszamy.
Nie, nie, tutaj.
Cześć, już mnie znacie, jestem Marcin, pracuję w Kobierzyckim Ośrodku Kultury. Dzisiaj jestem kamerzystą. Pracujemy razem z Kasią przy malowaniu gałęzi patyczków, hej.
Mamy tutaj różne patyki,
Uwaga, jeszcze nie ma czasu.
Nie widzę na tym.
które nie mają kory, jak widać, ale też mamy takie, które mają korę.
Kiedy będziemy
I też takie, które są duże albo małe, albo mają różne ciekawe kształty,
Ja mam mały
Można sobie wyobrazić.
że to jest smok albo jakaś łapa.
smok.
O, tu na właśnie Arn mówi, że to może być smok. Albo na przykład jaszczurka, prawda?
Jaszczurka.
Albo wąż.
Albo wąż.
E,
Fałsz.
Dużo dzieci.
o, namoczymy i masz, maluj.
Dużo już namalowałem. To.
Jak tam, Arn, twój patyczek? Uważaj, bo całe spodnie już masz brudne. Musisz troszeczkę uważać, bo cały czas siadasz. Ubrudziłeś sobie też buty.
Bo jak gruby pat, gruby ten pędzel.
Troszeczkę chociaż uważaj, wiesz?
Dlatego właśnie warto używać yy, farb temperowych, które są łatwo zmywalne
To tutaj masz jakiś gruby, patrz. Tam są jeszcze patyczki.
z spodni, z ubrań.
Chodź tutaj, pokaż mi tego buta.
E, chciałam e, jeszcze coś powiedzieć, Marcin.
Nie, o Jezu.
E, jeżeli malujemy warstwowo, czyli najpierw pokrywamy jedną warstwą e, patyczek, żeby później na nim coś, na tym kolorze coś pomalować, to oczywiście należy poczekać, aż wyschnie najpierw farba, tak? Tak jak na obrazie malujemy tło, to też trzeba poczekać, aż to tło wyschnie i dopiero później malujemy resztę.
Ja.
Okej.
No, no.
Chyba wszyscy będą to pamiętać.
Macie jakieś mokre chusteczki? Może...
Mamy, no. Zaraz, zaraz przyniosę, tylko jeszcze sobie to domaluję, to akurat mi będzie schło.
Mieszko, proszę.
Proszę bardzo. Arn używa różne rodzaje kolorów.
Trzeba poczekać, aż wyschnie.
Arn, co to za kolor? Pomarańczowy? Bardzo ładnie, wspaniale.
To się wymiesza.
A Krzysiu maluje biało-zielonym kolorem.
Krzysiu, poczekaj, poczekaj. Umyjemy pędzelek, żeby nie... Albo... Bo mama ci założy.
Różowy. To miał być czerwony. Mieszka w
A Miłosz tutaj robi jakiegoś chyba węża, prawda?
Tak.
Wąż ma kolor zielony.
Ulubiony naszego kamerzysty.
Tu na przykład są różnego rodzaju już różdżki chyba czarnoksięskie. W różnych najróżniejszych kolorach. Oczywiście można właśnie i magiczne atrybuty malować.
Tego zabieram.
Fajnie jest mieć różne wielkości pędzelków, bo większe, większe miejsca można malować szerszym pędzlem, a detale cieniutkim pędzelkiem.
Pani Kasiu, proszę pokazać te detale, jak pani maluje tam na tym pani krokodylku.
Właśnie się zastanawiam, właśnie się zastanawiam, czym detale pomalować, żeby było widać, że to krokodylek.
Ja
No, białe zęby, czerwony język.
Nie, ja na tym siedzę. Na czym? Na tym pniu.
A to już Arm pomalował pieniek na biało.
No co no? No tak.
Można właśnie też zrobić tak meble ogrodowe.
Oj, fajnie to wygląda, bo spływa ta, ta, ta farba. Oj.
Krokodyl ma oczy, ma też
Nos.
nos, a na nosie
Gila.
ma dwie kropki.
<laughs> Proszę bardzo, to na przykład duży pieniek możemy pomalować na biało i zrobić piękne meble ogrodowe.
Nie, to się nie zmieści, wiesz?
No właśnie, chyba się tym zajmę.
O, możesz, można na desce zrobić obraz. Proszę bardzo.
Nie, chciałbym mieć stołek, bo zawsze na podwórku yy, babcia mi zabrania.
Panie Miłoszu, proszę coś opowiedzieć na temat wzorów.
Wzory robię nowoczesne, kropka, zygzak, pałka. Na białym tle czarne, bo, bo bardziej lubię takie nowoczesne.
Rozumiem. Kontrastowe, nowoczesne.
No,
Świetne. Bardzo ładne.
niezbyt starodawne. Tak jak na to mówię.
No, bardzo
Moje dzieła coś wyszły.
wspaniałe. Różdżki, proca, wędka
Nie, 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 nie.
i wąż. Zajrzyjmy do pani Kasi.
Moje dzieło prawie skończone. Jeszcze tylko trochę fantazji
Ładny jest. No.
i będzie krokodyl.
No nie wiem, czy nasze drzewo wygląda jako ten. Dobra, narysowałam słońce już. Fajnie, próbuję zrobić.
Uwaga.
Teraz zrobimy detale. Mniejszym moim pędzelkiem.
Czy widzicie krokodyla?
Ja
Ja tak.
A to, to, co to niby jest?
No.
A.
To jest zielony.
Oj. Krzysiu, kładź farbę na patyk palcem, paluszkiem. Maluj. Mhm. Wspaniale.
Sorry, ta korzeniem nie, nie miała tak wyglądać.
Proszę bardzo, kolejny patyk. Takie patyki pięknie pomalowane możemy również użyć jako ozdoba do naszego pokoju. Można patyk przytwierdzić do ściany, można coś na nim wieszać. E, może dziewczyny mogłyby wieszać swoje naszyjniki, biżuterię
Mhm.
albo jakieś inne przedmioty.
Właśnie siedzimy pod topolą.
Taki film. Siedzimy pod topolą. Jedynie co robimy, siedzimy.
Teraz zielony.
O nie.
Co ty robisz? No bo w końcu wiesz. Chyba. To ładnie poszło. Tak to się zajmę
Możemy właśnie robić różnego rodzaju wzorki.
Choinki bardzo ładne.
Tak się można bawić i bawić. Patyków na dworze jest bardzo dużo.
No.
Wystarczy się przejść.
Gaja, możemy trochę tak przestawić, żeby było bliżej farb?
Cia. Chyba.
Bo nie chce mi się tak ciągle.
Nie! Tato!
Prace są już wysuszone. E, tutaj są efekty naszej pracy. Także zapraszamy do zabawy.
I zapraszamy na kolejne warsztaty oczywiście.
Pa, pa!
Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. I do zobaczenia znowu niebawem.